Przygotujcie się na dłuższy film, bo na tym stawie złowiliśmy siedem ryb. Więc wszystko zacząłem od peletu, który zmieszałem z moją ulubioną zanętą, a na haku była biała kulka. Dwa zestawy zrobiłem takie same, a rzuty oddałem w dosyć dalekie miejsca, ale na pierwsze branie nie trzeba było długo czekać.
Jedzie, jedzie.
Był to naprawdę mini karpik, zaraz po nim też trafił się mały karaś, ale kolejna ryba to już nie była malizna. Był to karp około osiem kilo, niestety wypiął się przy samym brzegu, więc postanowiłem zmienić miejsce, a w trakcie zmiany złowiłem jeszcze rybę drapieżną na metodę.
To jest, kochani, niesamowite. Złowiłem sandacza na feedera.
Po zmianie miejsca na pierwsze branie czekałem może pięć minut i był to również mały karp.
Nie jesteś duży, ale jesteś waleczny. Nie należy ci się szacunek, bracie.
Karpik wrócił do wody, a na kolejne branie musiałem dłużej poczekać, ale było warto, bo na wędce czułem, że to jest coś większego. Mieliśmy problem, żeby go zmieścić do podbieraka.
Słuchajcie, koło dziesięć kilo.
Wow.